W moim biurku, to powiem wam, że po waszych trzech pełnomocnikach rządu do spraw równego traktowania niewiele w niej zostało. Ani ustaw, ani pieniędzy. Była tu pani poseł pełnomocniczka i kłamała, że to poprzednia pełnomocniczka napisała ustawę o przeciwdziałaniu przemocy domowej, a tymczasem to Izabela Jaruga-Nowacka w 2005 roku była autorką tej ustawy, a PiS? PiS głosował wtedy przeciwko tej ustawie. To tyle, jeśli chodzi o wasze mówienie prawdy. Nie było tam ani ustaw, ani pieniędzy, bo na 2024 rok zostawiliście 38 tysięcy na działanie w obszarze równego traktowania, a my pomimo tego napisaliśmy ustawę na 400 stron i przeszliśmy rządowe konsultacje. Przez 4 lata były pełnomocnik rządu Adam Lipiński nie napisał ani jednej ustawy, nie napisał i nie realizował rządowego krajowego programu na rzecz równego traktowania. Przepraszam, skasował za to Zespół do Spraw Sytuacji Kobiet na Terenach Wiejskich i Zespół do Spraw Sytuacji Kobiet w Służbach Mundurowych. Departament do Spraw Równego Traktowania to osiem osób, które pracują w zakresie problematyki równości i przeciwdziałania dyskryminacji, w szczególności ze względu na płeć, rasę, pochodzenie etniczne, narodowość, religię, wyznanie, światopogląd, wiek, niepełnosprawność oraz orientację seksualną i tożsamość płciową. W obszarze przeciwdziałania przemocy domowej, o którym przed chwilą powiedziałam, działo się wiele w ostatnim pół roku, ponieważ od lipca